O?
Bo mam mało amunicji. No dobra, no mogę.
Dobra. Nie, dobra. Uwaga! Naprzód! No, w końcu dobrze magazynek wymienili. O, właśnie. Lewa, lewa, lewa strona. Ulica. Cofaj się, cofaj się, wybiegnie na ciebie, cofaj się, kaprak, bank, dobrze. Dobrze. Bo się schowa za mebel, bo nawet jak tu by była jakaś szafa, to ja staję i trzymam tą szafę. I wołam, jeden do mnie. I działamy wtedy z tą szafą. A starajcie się tu realnie, bo tu nie ma, jest pusty kwadrat. Czyli jak wszedłem, nic nie ma.
Dzień z życia specjalsa to tytuł jednego z wielu treningów, które ty wykonujesz z Piotrem. Brzmi bardzo mocno. Co oznacza ten dzień z życia specjalsa? Czym się charakteryzuje na zajęciach?
No brzmi bardzo mocno, bo prowadzą to szkolenie, prowadzi dwóch instruktorów z bardzo mocnych jednostek, także musi brzmieć mocno. Co robimy? No, na tym jednodniowym szkoleniu, bo to jest jednodniowe szkolenie, ono trwa w zależności od tego, ile osób na tym szkoleniu jest, nawet potrafi trwać około 12 godzin. Nasz rekord to jest 12 godzin, oczywiście z przerwami. Co jest na tym specjalsie? Na specjalsie jest przede wszystkim działanie w pomieszczeniach. Specjals ogólnie jest podzielony na trzy etapy. Etap pierwszy, etap drugi, etap trzeci. Etap trzeci, na którym dzisiaj jesteśmy, to jest ten etap, który wieńczy te dwa wcześniejsze etapy.
Ten pierwszy.
Pierwszy etap to działamy tylko w jednym pomieszczeniu. To jest jedno pomieszczenie i do tego jednego pomieszczenia wchodzimy, wychodzimy, drzwi zamknięte, drzwi otwarte i to jest tylko tyle. Na drugi, etap drugi.
Etap drugi.
Etap drugi to mamy już dwa pomieszczenia. Jedno i dokładamy do tego strzelbę, czyli breaching, już działamy sekcją. Tam też działaliśmy sekcją, ale bez breachingu. Dokładamy breaching, jest jedno pomieszczenie, gdzie drzwi otwierają się do środka, drugie pomieszczenie drzwi na zewnątrz. To jest etap drugi. I etap trzeci, ten co dzisiaj jesteśmy, czyli robimy już takie mały domek, w którym mamy korytarz, mamy drzwi na przestrzał, tak jak dzisiaj ćwiczymy, plus drzwi, które nie są na przestrzał, tylko są przesunięte plus minus te 2 metry do przodu.
Strzelamy na ostro.
Strzelamy na ostro, używamy tutaj trzy rodzaje broni, czyli karabin, pistolet jako broń zapasowa plus strzelba. No i oczywiście sprzęt do wyłomowy, czyli młot, chuligan.
Powiedz mi, kto korzysta z tego typu szkoleń, z takiego dnia specjalsa? Czy to są tylko cywile, mundurówka, wymiana doświadczeń?
I ci, i ci. Przyjeżdżają do nas różni mundurowi, cywile też są, bo uważamy, że używanie trzech, tak, to jest wymiana doświadczeń, ale też szczególnie dla cywilów jest coś takiego, że tutaj jeśli już znamy kogoś, wiemy, że on bezpiecznie tą bronią operuje świadomie, to pozwalamy na dużo.
Wymiana doświadczeń? Świadomie?
Oczywiście wszystko w granicach bezpieczeństwa. Jak coś się dzieje, jest zagrożenie jakieś, wtedy przerywamy szkolenie, ale ciekawostka taka, jeszcze nigdy do czegoś takiego nie doszło. Także ten cały proces wcześniejszy, na który do nas ćwiczący przychodzą, sprawia, że tak jak tu jesteśmy, gdzie naprawdę jest duża odpowiedzialność z naszej strony, no i ze strony każdego ćwiczącego, żeby nie zrobić jakiejś gafy, bo dobrze wiemy, że przy zmęczeniu, kilku godzinach treningu łatwo jest o gafę, o jakiś błąd, który tu akurat może <laughs> skutkować tym, że dla nas będzie źle i dla tej osoby, która to zrobi, też będzie źle. Także
Tego typu szkolenia minimum raz w tygodniu organizujecie. Czy to jest tak, że te szkolenia co tydzień są bardzo podobne? Czy to jest tak, że ludzie przychodzą na cały cykl wielokrotnie, ponieważ za każdym razem możemy się spodziewać czegoś innego? Każdy dzień jest inny.
każdy dzień jest inny. Każdy trening, przede wszystkim Dzień Życia Specjalsa jest treningiem, który nie odbywa się co tydzień, tylko odbywa się raz na kwartał. Mamy jeszcze inne treningi, ale to o nich dzisiaj nie rozmawiamy. Odbywa się raz na kwartał, mamy te trzy etapy, etap pierwszy, drugi, trzeci i mamy już 9 miesięcy zamknięte. I później ewentualnie możemy zorganizować jakieś dodatkowe dla ludzi, którzy chcą jakichś wrażeń jeszcze złapać jakieś wrażenia przed końcem roku. Nie ma problemu, możemy w każdej chwili zorganizować szkolenie i tak to wygląda. A w tygodniu robimy te nasze podstawowe szkolenia, czyli podstawy strzelania bojowego, podstawy breachingu i podstawy działania w pomieszczeniach. Bojowe oczywiście, plus już niedługo, ale to już też nie jest temat nie rozmawiamy o tym. Wchodzimy w październiku, już jest październik, ze szkoleniami z bezpieczeństwa osobistego w trzech takich W trzech przestrzeniach: ulica, dom i samochód. Ale to mówię, to nie dzisiaj.
Zima, to może już wystarczy tego suchego gadania, tylko <laughs> idziemy ładować magazynki i przechodzimy z teorii do praktyki.
Korytarz, drzwi po lewej. Dawaj, Piotrek, musisz złapać drzwi, a ja złapię plecy. Strzelba, zamek.
Blok.
Błota nie ma.
No właśnie, no.
Drzwi rękoma.
Czysto. Pamiętać lekcji, że przechodzicie po strzale.
Przechodzimy.
Raz, dwa, przechodzić. Nie jest tam drydziarze. Nie, w którą stronę?
Lewa!
No, na zewnątrz. Mówimy młot albo pazur, wtedy będzie wiadomo.
Młot!
Czysto? Czysto.
Out. Czysto, out. Musi być czysto.
Dalej zapiszemy, tak?
Jeden tu, jeden winkiel. Andrzej, ty jesteś ciężki, to nie, ty jesteś ciężki. Nie może być dwójką, Ziggy jest też ciężki.
Dobra, to ja
Piotrek.
Czyli ja powinien pójść teraz na tamtą stronę.
przejmę.
Nie, na tą stronę przechodzicie, za kolegę. Ciężcy przechodzą, 1, 2, 3 do wejścia, łapiesz chłopakom, brydżerom, brydżerzy na drzwi, dawaj.
Dobra. Dobra. Prawa gotowość?
Sygnały od tyłu, Ziggy.
Biorę korytarz, przejmij drzwi. Dawaj, dawaj.
Widzisz? Jak tam? Głowa nie boli? Wszystko ok?
No głowa nie boli, ale taki moralniak trochę, no jednak wyrżnąłem, nie?
Słuchaj, każdy ma swoje wyrżnięcie, każdy ma swojego moralniaka, ja też miałem niejednego. Tylko najważniejsze jest z tego właśnie, z tych takich moralniaków wyciągać wnioski, nie? Mówię, tu, no,
Tak zupełnie serio. No bo kolega, który był przede mną, praktycznie nie drgnął, ja po prostu wywaliłem orła w ścianę.
różnica wagi. Po prostu różnica wagi, no niestety, powiedzmy 80 na 60 plus 20 kilo mocy, nie? No niestety, no. Tak to bywa. Na pocieszenie powiem tobie, że sam nieraz walnąłem tak przysłowiowego barana, tylko no jak my ćwiczyliśmy w robocie, to było w hełmie we wszystkim, tak? To nie było, no ty i tak można powiedzieć, tak jakbyś hełmem walnął w ścianę, nie? Nie miałeś tego hełmu, ale w tekturę walnąłeś, nie? No to tam bólu żadnego nie było, nie? Ale no jakby to była ściana, to trzeba przetransferować.
Dobra. Na robocie, czy powinni się mną zająć koledzy, czy jak to powinno wyglądać?
Nie, nie ma czasu na to. Ty byś de facto walnął w ścianę i Jedynka, dwójka, trójka wchodzi, czwórka, piątka. Być może ten, który nie trzyma żadnego sektora, by się spytał: Andrzej, żyjesz?
Czyli koledzy nie zwracają na mnie uwagi, tylko po prostu...
Okej, wszystko. Zwracają, nie, zwracają uwagę, widzą, że coś się działo, że coś zostało odwalone, ale najważniejsze jest wejście do pomieszczenia, wykonanie roboty, trzymanie sektorów, bezpieczeństwa, żeby chłopacy, którzy robią robotę, mieli zabezpieczone.
Znaczy, czyli ktoś wchodzi na moje miejsce.
Dosłownie, jesteś niestety nieraz, no nie mieliśmy takiej, nie, mieliśmy sytuację, gdzie trzeba było po koledze przejść, żeby złapać sektor. No ale tak, no to jest to, co mówiliśmy.
No nie ma czasu na to, żeby go poprosić, żeby wstał i się przesunął, tak? Wycofał.
Przepraszam, czy mógłbyś, przyjacielu drogi, się przesunąć, bo chciałbym złapać sektor, który ty niestety nie trzymasz, bo się przewróciłeś. Nie ma na to czasu. Jest tylko jedna szybka reakcja musi być, czyli przejście w tym przypadku. I tak to by wyglądało.
Będę starał się o tym pamiętać.
Znaczy wiesz, no, do następnego razu.
Życie.
Życie. Ważne jest, żeby reagować konkretnie do sytuacji.
Czyli takie sytuacje uczą tak nas naprawdę, tak? No bo przecież tego nawet byśmy przeczytali, a nie zobaczyli tego na własnej skórze, no to nie jest to.
Nie zrobili tego.
No tak.
No niestety albo stety, żeby się... Jedno to jest wiedza o czymś, że coś może się przydarzyć, coś może się zdarzyć, nie? Podczas tego typu działania, roboty, a drugie, przejść to. <laughs>
Jesteśmy na piątej godzinie szkolenia, tak? Piąta godzina szkolenia, my żeśmy nie oddali jeszcze ani jednego strzału.
No. I to jest ewenement właśnie.
No właśnie, bo ja tak naprawdę w piątej godzinie wyrżnąłem orła.
<laughs> W piątej godzinie. I dlatego, dlatego my pierwsze odświeżamy. Odświeżamy to wszystko, co już wiemy, żeby później, jak za chwilę zaczniemy strzelać, no, było jeszcze bezpieczniej. Naprzód! Pokazywaliśmy, jak magazynek wymieniać.
A już, ale stary, no już nie, już.
<laughs> Mówiłem, że coś od...
Jeszcze cię od starych zwyzywał.
Jaki stary! Gdzie k***a stoisz? Wychyl ciało! Wychyl, o! Środkowy! Środkowy, X-a! Biegną na ciebie! Biegną! Lewy, dawaj, dobrze! Jak wrażenia?
Nie, no w porządku, jest coraz lepiej. Zima, na twoich treningach dość często słyszymy kolokwializm. Bluzgi, przekleństwa, adrenalina. Dlaczego?
Dlatego, że
No ktoś mógłby się czepnąć.
no tak, ktoś mógłby się czepnąć i się czepia, tylko w odpowiedzi otrzymuje informację, że kanał jest dla osób dorosłych, każdy film jest plus 18 i no, jeśli ktoś jest dorosły i w jakiś sposób Ten kolokwializm go boli.
Boli go to?
Po prostu niech nie ogląda naszych filmów i tyle. My pokazujemy, jak przetrwać sytuację niebezpieczną, jak walczyć w pomieszczeniach, jak walczyć na krótkich dystansach. Na krótkich dystansach praktycznie działamy na poziomie odruchu i czasami te wyrazy same idą, tak? Nie chcę ich teraz tu używać, bo ten film będzie na kulturalnym kanale, który
Dziękuję.
jak to się mówi, kanał jest na poziomie i nie chciałbym zrównywać tego kanału ze swoim kanałem, także bo mój kanał jest do walki, twój kanał jest do przekazywania kulturalnie w kulturalny sposób.
Na poziomie. Do przekazywania ciekawej wiedzy, informacji. Tak.
Te wyrazy, te słowa są też narzędzie, to jest też narzędzie.
Ale czy one są potrzebne?
Szybciej, szybciej, szybciej do głowy tego kogoś w środku.
Czyli do studenta, do ucznia?
Nie do studenta, do bandziora.
Okej.
Wchodzimy do pomieszczenia, mamy sytuację niebezpieczną, mamy kilku bandziorów, mamy jednego bandziora w pokoju. Szybciej do niego dotrze to K, W, niż przepraszam, proszę pana, czy mógłby pan wyjść z mojego domu, bo ja czuję się niebezpiecznie. No jak ja bym zobaczył takiego gościa, który wszedł do i jestem bandziorem w jego domu, no to bym, być może by to mnie rozbroiło. Być może nie wytrzymał.
Zima, ale czasami gramy rolę bandziorów, ale czasami no, jesteśmy tymi studentami, uczniami. I do nas też ten kolokwializm czasami leci.
Bo to szybciej dociera. To bardziej do ciebie dotrze, jak powiem ku, co ty o ty i tak dalej. A jak powiedział, Andrzejku, co ty żeś teraz zrobić, czy mógłbyś...
Czy no czy nie byłoby łatwiej, czy mógłbym ciebie prosić, żebyś...
<laughs> Czy mógłbyś tak, jeszcze bym cię po główce, czy mógłbym ciebie prosić?
Nie, sorry, przepraszam, ale nie.
<laughs> Nie,
Wolę tę pierwszą opcję.
dlatego nawet robimy tego typu treningi też, szczególnie ze strzelectwa obronnego, bo bojowego no to już tutaj nie wprowadzamy tego typu rzeczy, ale co wprowadzamy? Wprowadzamy zakaz używania bluźnierstw. Uwierz mi, że jest trudno. Jest trudno i wygląda to śmiesznie. I w sytuacji, gdy ktoś idzie na mnie, próbuje mi krzywdę zrobić, tekst w stylu: przepraszam, proszę pana, proszę się zatrzymać, bo jak się pan nie zatrzyma, to użyję tego. To naprawdę brzmi bardzo śmiesznie, ale jak powiem, <laughs> ubarwię to odpowiednimi słowami, na właśnie te,
Zaakcentujesz?
zaakcentuję chęć zrobienia tego, co chcę zrobić. Bo te słowa tak jakby chronią mnie przed tym, żebym nie zrobił tego, nie nacisnął tego języka spustowego. Ja po to to mówię, żeby gościu przemyślał sprawę. Że o, widziałeś?
Czy to po to również tak, że mówisz, że chcesz mi powiedzieć, że taką najmocniejszą bronią to powinna być nasza głowa? Pomimo to, że dysponujemy karabinem, pistoletem.
Przede wszystkim. Tak. Tak. Przede wszystkim głowa. Ta głowa pierwsza, oczy zobaczą pierwsze, wyślą informację do mózgu i mózg zaczyna działać. Mózg decyduje, czy weźmiemy to, czy weźmiemy to, czy po prostu nogi za pas i uciekniemy.
Czyli czy czasem też to jest tak, że powiedzmy taka udana akcja to jest ta, w której nie użyjemy broni? Czy możemy powiedzieć, że
Tak.
Tak. Ja kolokwialnie rzecz nazywając, uczę ludzi nie używać broni w sytuacji niebezpiecznej. <laughs> Bo to jest sztuka.
W sposób kulturalny, niekolokwialny, Zima dla Polska mówi.
<laughs> Sposób nie kolokwialny.
Korytarz, drzwi na przestrzał prawa robimy.
Kierunek, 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 panowie, kierunek, kierunek.
Blok. Strzelba zawiasy.
Trzymaj, trzymaj do góry, powinien trzymać. Blok dół.
Blok dół! Zabezpieczony.
Zygi, dawaj. Chuligana szykuj sobie.
Głupi nie jestem.
Chuligan, Zygi! Chuligan!
Ale daj mu się! Chuligan! Cel, mam cel!
Ustawiać się ciężcy już. Andrzej, szukaj roboty sobie do drzwi. Które drzwi następne?
Zamek blok.
Nie mów k***a zamek. Wiadomo, że zamek, a nie k***a zawiasy.
Blok!
Blok, no.
Strzelba zamek.
Gdzie masz zamek? Szukaj.
No nie chcę walić. Tu walić?
Tu masz zamek.
No widzę dopiero.
Blok!
Blok!
Na ścianę wchodzimy. Dwa strzały, Zygi.
Do środka te drzwi czy na zewnątrz?
No oczywiste, że do środka.
Chuligan!
Chuligan! Do środka, Zigi, dobrze.
Mam cel, mam cel!
Sprawdź za drzwiami, dobrze. Dobrze.
Dobra, gotowi? Mam cel!
Działaj, działaj tam, k***a przynajmniej.
Zamek blok. Strzelba zamek. Blok! Zamek!
Zamka miał być.
Andrzej, pompę zabezpiecz. Zabezpieczona.
Zigi, dawaj. Awaria.
Awaria!
Dawaj, Andrzej, lutuj! Gdzie?
Cel, mam cel! Czysto?
Dobrze.
Zima, na jednym z ostatnich szkoleń kazałeś mi rzucać się w piach. To były <laughs> zielono, czarne, czerwone manewry, tak.
Zielono, czarno, czerwone manewry.
Nie mogłem się z tym pogodzić, żeby swój dość świeży karabin rzucać po prostu w piach, również pistolet. Potem miałem dramat, ja nie mogłem zamka odsunąć do tyłu. Kurde, po co to?
No właśnie po to, żebyś ty na własnej skórze sam odczuł, na czym to polega, bo ja mogę Ci zrobić wykład na ten temat, jak przygotować sprzęt do walki na terenie piaszczystym, bo akurat zielono-czarno-czerwone manewry, no to mamy, jak ja to mówię, bravo to zero, czyli piach, duże zakurzenie akurat wtedy było, bo było ciepło. I mógłbym Ci dużo mówić na ten temat, jak przygotować, co zrobić, ale dużo lepsza dla Ciebie nauka będzie taka, była, tak mi się wydaje, jak Ty praktycznie to wszystko praktycznie pobrudziłeś i później praktycznie rozkładając tą broń, widząc, ile tego kurzu w niej jest, aczkolwiek
No życie dla mnie straciło sens w pewnym momencie.
życie straciło sens, a powiem tak, że karabinki i tak dużo wytrzymały z tego kurzu, pistolety, najbardziej pistolety dostały w kość, bo pistolety praktycznie przestały nam strzelać, można powiedzieć. Karabinki strzelały. O dziwo też myślałem, że będzie problem z karabinkami. Nie było problemu z karabinkami. Ok, później tak ja też jak czyściłem, oczywiście nie czyszczę po każdym treningu, nie wiadomo jak tej broni, tylko z grubsza. Rzeczywiście było sporo tego piachu, ale ten karabinek działał. Najgorsze w takiej sytuacji jest przyjść na taki trening z karabinkiem <laughs> naoliwionym, zaoliwionym. W tym momencie naprawdę może być problem.
No właśnie. Takie pytanie w skrócie, gdybyś mógł odpowiedzieć, jak taka broń powinna być przygotowana, pistolet, karabin na tego typu zajęcia? Kiedy jesteśmy narażeni na to, żeby ją zapiaszczyć.
No pistolet jest problem, tak, bo pistolet nawet jak on będzie suchy, ziarko 2, 3, 4, 5, 10 ziarek się dostanie i może się przyciąć, bo jednak te wszystkie części, które pracują w pistolecie, one są tam bardziej dokładne, tak? W karabinku, no tak jak na załączonym obrazku po tym treningu, co przeszliśmy, widać, że karabinek wybacza. Oczywiście jakbyśmy go umorusali całego w piachu, no wiadomo, on też by się zaciął, ale przy takim działaniu, gdzie my dbamy o tym, wiemy, że nie można lufę włożyć w piach, wiemy, że jak kładziemy się, to żeby ta lufa była na zewnątrz, żeby ten dust flap był zamknięty, jak nie strzelamy, bo to wszystko, no dust flapik, tak, o tutaj, bo to przez to wszystko ten kurz się dostaje. I jeśli dbamy o to, wiemy o tym i przede wszystkim na taki trening karabinek powinien być suchy.
To trochę teraz prywaty. Czy ty w realu na jakimś kontakcie miałeś kiedyś sytuację dysfunkcji broni?
Nie miałem dysfunkcji broni. Czy moi koledzy mieli? Moi koledzy też nie pamiętam, żeby mieli dysfunkcję broni. O dziwo mieliśmy, wiem, że były dysfunkcje na karabinkach wielokalibrowych 12 mm, te co jeździły na hamerach na dachu. No to każdy gunner miał taką spray Spray z olejem i na każdej przerwie olej się lało, żeby z tym olejem ten kurz cały zleciał, spłynął i później wycierało się to do sucha.
Spłynął.
Żeby jak podczas jazdy, żeby ten kurz nie lepił się do tego.
Dobrze, ale jeśli nam się zdarzy już zapiaszczyć ten pistolet na treningu, czy możemy takim sposobem, powiedzmy, jak jesteśmy w terenie bez sprężarki ciśnieniowej, pistolet z powrotem przywrócić do stanu użyteczności?
No właśnie to zrobiliśmy. Właśnie to zrobiliśmy na tym treningu, tak? Przyszliśmy tu, bo tu później sobie tu strzeliliśmy tej małej strzelnicy. No i co? I poszliśmy. Trzeba rozebrać. Każdy z nas ma kompresor w sobie zamontowany, swój indywidualny, nie trzeba baterii zmieniać. No i pistolety wróciły do stanu używalności i normalnie strzelaliśmy, normalnie pracowaliśmy.
Dzięki.
<laughs> Dzięki. <laughs>